Dobry wieczór Państwu. Ja nazywam się Grzegorz Mrugacz, jestem lekarzem ginekologiem. Od wielu lat zajmuję się położnictwem ginekologią ze szczególnym uwzględnieniem leczenia niepłodności wszystkimi metodami wspomaganego rozrodu. Dzisiejsze spotkanie poświęcamy poronieniom. Spróbujemy omówić kilka aspektów tego zagadnienia. W trakcie programu bardzo proszę Państwa, jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je. Spróbuję na nie odpowiedzieć w miarę możliwości czasowych, na tyle, na ile się to da. Co to takiego jest poronienie? Poronienie jest to samoistne zakończenie ciąży przed dwudziestym drugim tygodniem trwania tej ciąży. Do większości strat ciąż dochodzi w pierwszym trymestrze, często jeszcze na bardzo wczesnym etapie, na etapie ciąży biochemicznej tak zwanej, czyli wówczas, gdy mamy dodatnie wyniki beta H C G, czyli tego hormonu ciążowego, a nie widzimy jeszcze ciąży klinicznej. I takich poronień jest najwięcej. Pozostałe poronienia dzielimy na poronienia wczesne, poronienia późne. Poronienia wczesne to te, które następują do dwunastego tygodnia ciąży, a poronienia późne to te, które następują w drugim trymestrze, czyli po dwunastym tygodniu ciąży. Klasycznie uważa się, że ciąża, nie ciąża biochemiczna, już ciąża, jest to ciąża, która została udowodniona ultrasonograficznie z biciem serca płodu i strata takiej ciąży jest zaliczana jako, jako poronienie. Czyli e, można powiedzieć, że poronienia biochemiczne nie są wliczane do statystyk, e, ponieważ bardzo często są po prostu nieuchwytne. E, Poronienia możemy dzielić na różne, różne sposoby. E, Jednym z nich jest podział na poronienia pojedyncze i poronienia nawykowe, czyli tak zwane nawracające. Poronienia pojedyncze to takie, które zdarzają się jednokrotnie bądź są przedzielane ciążami donoszonymi i takich jest sporo, natomiast tymi poronieniami zwykle zajmujemy się mniej, ponieważ w przypadku drugiej ciąży ciąża jest donoszona, więc szybciutko zapominamy o tym poronieniu. Tematem w zasadzie najbardziej bolesnym są poronienia nawykowe, czyli takie, gdzie mamy kilka po sobie następujących poronień.
Anglicy uważają, Anglicy, Europejczycy, nasze Towarzystwo niepłodnościowe europejskie uważa, że o poronieniu nawykowym możemy mówić po trzech stratach ciąż, czyli po trzech poronieniach następujących po sobie. Natomiast Amerykanie mówią, że już po dwóch poronieniach jest to poronienie nawykowe i należy wdrożyć pewne standardy postępowania, aby znaleźć przyczynę, ewentualnie ustalić ją, spróbować ją usunąć, aby kolejna ciąża zakończyła się powodzeniem. Ze względu na objawy kliniczne poronienia możemy dzielić na poronienie zagrażające, rozpoczynające się, poronienie w toku i poronienie zatrzymane. To już taki typowo czysty kliniczny podział. Służy to tylko w zasadzie do klasyfikacji sposobu postępowania w poronieniu. Czy taką ciążę należy definitywnie zakończyć, czy można jeszcze spróbować, spróbować powalczyć o tą ciążę, bo na przykład jeśli mamy poronienie zagrażające, czyli za jajem płodowym mamy na przykład krwiak ukrywający się, wówczas jeszcze przy żyjącym płodzie taką ciążę można uratować. W przypadku poronień w toku z reguły do uratowania ciąży już nie dochodzi i należy tylko odpowiednio zakończyć taką ciążę, żeby to było bezpieczne dla matki i jednocześnie bezpieczne dla narządu rodnego, czyli w tym przypadku dla macicy. Jakie mamy najważniejsze grupy przyczyn poronień? No, tu możemy rozdzielić kilka różnych czynników i w pierwszych to są wady, wady genetyczne zarodka. Drugą dużą grupą to są zaburzenia hormonalne, jakie występują, czyli tu w obrębie tego będą y, brane pod uwagę zaburzenia funkcjonowania tarczycy czy zaburzenia y, gospodarką węglowodanową, czyli cukrzyca, krótko mówiąc, nietolerancja. Y, Dużą rolę odgrywa również wiek kobiety. Oczywiście <laughs> niestety, ale tak jest, że im starsza kobieta, im bardziej zaawansowana wiekowo, ryzyko poronienia wzrasta. Dosyć często zdarza się również mieć poronienia przy nieprawidłowościach budowy macicy, narządu rodnego. I tu mamy różne te nieprawidłowości w postaci przegród w macicy, w postaci macicy dwurożnej, jednorożnej, w postaci podwójnej macicy. Tam dochodzi częściej do, do poronień. Część z tych zaburzeń jesteśmy w stanie usunąć, części nie i wówczas należy się starać uzyskać ciążę w takiej macicy, jaką, jaką mamy. Ryzyko poronień mamy również zwiększone przy zaburzeniach krzepnięcia krwi, jak i niebagatelną rolę odgrywają czynniki immunologiczne czy zwykłe zakażenia, czyli infekcje. Również mogą być przyczynami następujących poronień.
Co my możemy zrobić w przypadku poronień, z którymi nie potrafimy sobie poradzić, czyli w przypadku nawracających poronień bądź pojedynczego poronienia. W przypadku pojedynczego poronienia, jeśli ono już jest w toku, zrobić możemy niewiele. Jeśli jest to poronienie zagrażające, powinniśmy jak najszybciej próbować ustalić przyczynę występującego zagrożenia i wdrożyć ewentualne leczenie. Logika nakazuje, że powinniśmy ograniczyć swoją aktywność życiową. Taka kobieta powinna zdecydowanie więcej przebywać w spoczynku. Można zastosować leki rozkurczowe, czyli tokolityczne, które powodują, że macica ma mniejszą tendencję do obkurczania się i do wyrzucania jaja płodowego. Jak również możemy stosować, i to się stosuje praktycznie w każdym przypadku, suplementację progesteronu, tego hormonu, można powiedzieć, chroniącego ciążę przed poronieniem. Tu mamy całą gamę leków, różne, różne schematy postępowania. Zdania na temat skuteczności tego postępowania są kontrowersyjne i bardzo podzielone, a tym niemniej jakąś suplementację warto zastosować, bo nigdy nie wiemy do końca, jaki poziom tego progesteronu jest wystarczający dla danej ciąży. Więc takie, takie leczenie, leczenie podejmujemy. Cóż możemy robić dalej? Niestety prawda jest taka, że w około pięćdziesięciu procentach przypadków poronień nie jesteśmy w stanie ustalić przyczyny. Więc posiłkujemy się w takim przypadku i, i to jest nie do, nie do zdobycia ta wiedza dla nas. Pozostaje nam ta gruba, grupa druga, około pięćdziesiąt procent, gdzie jesteśmy w stanie cokolwiek, cokolwiek znaleźć, jakiekolwiek przyczyny. I tu mamy w zanadrzu właśnie badania stanu anatomicznego macicy, badania genetyczne, badania hormonalne, czyli musimy sprawdzić, co się dzieje z gospodarką tarczycy. Musimy zobaczyć, jakie są poziomy hormonów tarczycy, przeciwciał. Musimy zobaczyć, czy tarczyca nie jest zapalna. Musimy sprawdzić gospodarkę węglowodanową, czyli czy nie ma jakiejś utajonej cukrzycy i wyrównać to, jeśli zachodzi taka potrzeba. Jeśli chodzi o czynniki immunologiczne, można zrobić badania immunologiczne, natomiast leczenie jest bardzo trudne i też kontrowersyjne. Generalnie rzecz biorąc, można powiedzieć, że do dwunastego tygodnia ciąży, trzynastego, dysponujemy dosyć ograniczonymi możliwościami uratowania ciąży, jeśli istnieją jakieś większe nieprawidłowości. Jeśli mamy zaburzenia genetyczne, szansa na uratowanie takiej ciąży jest minimalna. Zresztą y, trzeba rozważyć, czy y, jest y, Sens w ogóle ratowania takiej ciąży, raczej powinniśmy się pogodzić z, ze stratą takiej ciąży i starać się uzyskać ciążę następną, prawidłową genetycznie. Jak my możemy, jak my możemy zakończyć poronienie? W tej chwili wydaje się, że naj, najbardziej właściwym sposobem zakończenia jest to naturalne poronienie bez interwencji lekarskiej, czyli bez konieczności wyłyżeczkowania jamy macicy. Jeśli natomiast ciąża utrzymuje się w macicy dosyć długo, czyli powyżej powiedzmy dziewiątego, jedenastego tygodnia ciąży i nie dochodzi do naturalnego poronienia, wówczas posiłkujemy się wyłyżeczkowaniem jamy macicy. Tutaj warto jest podać wcześniej, przed, przed takim wyłyżeczkowaniem, leki wywołujące czynność skurczową, aby szyjka macicy troszkę się rozluźniła. Wtedy wydobycie takiego nieprawidłowego jaja płodowego jest, jest łatwiejsze i oczyszczenie macicy jest łatwiejsze i, i, i skuteczniej to, to załatwiamy. Jeśli dojdzie do naturalnego, całkowitego poronienia, wystarczy tylko później kontrola ultrasonograficzna, aby zobaczyć, czy, czy wszystko w macicy jest w porządku. W zasadzie można powiedzieć, że po takim poronieniu, po jednym cyklu macica wraca do, do normy i przywraca jej prawidłowa fizjologiczna czynność. Myślę, że tytułem wstępu to by było tyle. Ja nie chcę tutaj robić Państwu wykładu, bo nie o to chodzi. Zadawali, zadawaliście sporo pytań i spróbujemy odpowiedzieć na te pytania, na ile, na ile będzie, będzie możliwość. W międzyczasie na pewno pojawią się jeszcze rzeczy uzupełniające dotyczące generalnie problematyki poronień. Więc pozwolę sobie przejść już do pytań, jakie dostaliśmy.